Dzień dobry wieczór, jest dwudziesty piąty dzień lutego, do końca roku pozostało trzysta dziewięć dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Adam, Antonina, Cezary oraz Wiktor. Wszystkiego najlepszego dla Was. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Założono Powszechną Organizację Służba Polsce. Wychowanie młodego pokolenia było ważnym elementem polityki władz komunistycznych, rządzących Polską od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Panowanie nad młodzieżą w ich mniemaniu gwarantowało trwałość nowego ustroju, nie cieszącego się zaraz po wojnie powszechną przychylnością społeczeństwa. Młode pokolenie poddawano licznym działaniom polityczno-propagandowym. Dnia czwartego czerwca czterdziestego piątego sekretariat Komitetu Centralnego Policji Partii Robotniczej podjął uchwałę o ujęciu młodzieży od lat piętnastu w organizację przysposobienia wojskowego i fizycznego. Dzięki temu stworzone zostały ramy organizacyjne dla formacji mającej ukształtować nowego człowieka, nie szczędzącego sił dla budowy komunizmu, a przy okazji przygotowywano by młodzież do służby wojskowej. Organizacja utworzona została ustawą z dwudziestego piątego lutego czterdziestego ósmego roku o powszechnym obowiązku przysposobienia zawodowego, wychowania fizycznego i przysposobienia wojskowego młodzieży oraz organizacji spraw kultury fizycznej i sportu. Artykuł pierwszy tej ustawy wprowadził obowiązek powszechnego przysposobienia zawodowego, wychowania fizycznego i przysposobienia wojskowego młodzieży. Celem włączenia twórczego zapału młodego pokolenia do pracy nad rozwojem sił i bogactwa narodu oraz celem rozszerzenia systemu wychowania narodowego, przedłużenia kształcenia i wychowania młodzieży poza okres obowiązku szkolnego. Dla bezpośredniego kierownictwa powszechnym przysposobieniem młodzieży utworzono Powszechną Organizację Przysposobienia Zawodowego, Wychowania Fizycznego i Przysposobienia Wojskowego Młodzieży o nazwie Służba Polsce. Organizacja nawiązywała do tradycji przedwojennych junackich hufców pracy działających w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do trzydziestego dziewiątego, jednak realizowała ideologiczne cele władz komunistycznych.
Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Dokonano oblotu szybowca S Z D piętnaście Sroka. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Liga Przyjaciół Żołnierza określiła warunki techniczne, jakie powinien spełniać nowy szybowiec, będący następcą wywodzącego się jeszcze z przedwojennej konstrukcji szybowca I S B Komar. Nowy szybowiec miał charakteryzować się lepszymi osiągami oraz posiadać kabinę zbliżoną konstrukcyjnie do kabiny ucznia zastosowanej w S Z D dziesięć Czapla. Miało to ułatwić przejście pilotów szybowcowych z latania konstrukcjami dwumiejscowymi na jednomiejscowe. Wymagania konstrukcyjne, jakimi musiała charakteryzować się nowa konstrukcja, nie wzbudziły entuzjazmu w szybowcowym zakładzie doświadczalnym w Bielsku-Białej, które były odpowiedzialne za nowy projekt. S Z D zaproponowało L P Z zdecydowanie najnowocześniejszą konstrukcję, określaną mianem S Z D szesnaście Gil, charakteryzującą się lepszymi osiągami niż te, które oczekiwała L P Z. Liga nie stwierdziła zainteresowania Gilem i w S Z D przystąpiono do konstruowania szybowca według jej wymagań. trzydziestego pierwszego sierpnia pięćdziesiątego siódmego roku po raz pierwszy wzniósł się w powietrze pierwszy egzemplarz seryjny o numerze S P siedemnaście osiemnaście. Poza dwoma prototypami zakłady szybowcowe lotnictwa sportowego w Krośnie wyprodukowały jeszcze dwadzieścia szybowców, które znalazły się na wyposażeniu aeroklubu. Zgodnie z przewidywaniami S Z D szybowiec nie był znaczącym postępem w porównaniu z Komarem, a wręcz niektóre parametry Sroki okazały się od niego gorsze. Zbudowane egzemplarze były eksploatowane do lat siedemdziesiątych. Zachowały się dwa egzemplarze, które można oglądać w Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. Rok dwa tysiące dziewiąty to bunt żołnierzy B D R w Bangladeszu. Bunt żołnierzy paramilitarnych oddziałów ochrony pogranicza był znakiem protestu przeciwko niskiemu żołdowi oraz złym warunkom sanitarnym. Do walki przeciwko zbuntowanym żołnierzom wyruszyła Armia Narodowa Bangladeszu i miejscowa policja. Pierwsze walki miały miejsce w stolicy kraju. Buntownicy wzięli około stu zakładników, w tym dowódcę B D R. Następnie pod naciskiem wojsk uwolnili dzieci i kobiety. Premier Bangladeszu, która rządziła przez niecałe dwa miesiące, po przekazaniu przez armię władzy wezwała do zachowania spokoju. W ciągu jednego dnia rewolta rozszerzyła się na dwanaście miast. W celu ograniczenia skutków jego rozszerzenia wyłączono telefonię komórkową.
Sieci telefonii komórkowej zostały zamknięte. Polecenie Komisji Regulacji Telekomunikacji oświadczył rzecznik jednego z operatorów. dwudziestego szóstego lutego walki wybuchły w nowych miastach. Tego dnia armia bangladeszka spaliła na ulicach Daki dziesięć czołgów. Buntownicy sprzeciwiali się dyskryminacji i domagali podwyżki żołdu oraz lepszych warunków odbywania służby. Zablokowali drogi, ukradli dwa i pół tysiąca sztuk broni. Wyciągali oficerów z ich biur i domów, zabito co najmniej pięćdziesięciu siedmiu dowódców, w tym najwyższego dowódcę oddziałów B D R. Rebelia szybko rozprzestrzeniła się po całym kraju, jednak została stłumiona po trzydziestu trzech godzinach. dwudziestego siódmego lutego armia rządowa schwytała i aresztowała dwustu najbardziej aktywnych buntowników. Aresztowaliśmy prawie dwustu żołnierzy B D R, którzy zbiegli z koszar w cywilnych przebraniach. Otrzymaliśmy rozkaz zatrzymania buntowników, powiedział po łapance rzecznik elitarnej jednostki Sił Bezpieczeństwa. Buntownicy w cywilnych ubraniach zostali złapani podczas próby ucieczki. Tego dnia rząd ogłosił trzydniową żałobę. dwudziestego ósmego lutego ciała ponad pięćdziesięciu oficerów odkryto w grobie na terenie bazy wojskowej. Wielu torturowano, ciała ich pocięto na kawałki lub palono żywcem. W sumie w buncie zginęły siedemdziesiąt cztery osoby. Pierwsze wyroki specjalnych trybunałów wojskowych za udział w buncie ogłoszono w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku. Skazano wtedy na kary więzienia dwudziestu dziewięciu żołnierzy. siedemnastego czerwca dwa tysiące dwunastego sześciuset jedenastu żołnierzy, którzy podnieśli bunt, zostali skazani na kary od czterech miesięcy do siedmiu lat. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwunastego skazano kolejnych sześciuset sześćdziesięciu pięciu żołnierzy na kary więzienia maksymalnie do lat siedmiu, a stu trzynastu dostało po siedem lat. Z kolei piątego listopada dwa tysiące trzynastego trzystu pięćdziesięciu żołnierzy skazano na wyroki do czternastu lat więzienia, natomiast stu pięćdziesięciu dwóch wojskowych B D R otrzymało karę śmierci. Podczas rozpraw w trybunałach oskarżeni nie mieli prawa do adwokata i apelacji. W roku dwa tysiące czternastym zlikwidowano jednostkę specjalną ukraińskiej milicji Berkut. Wyspecjalizowana jednostka ukraińskiej milicji podległa Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. Nazwa jednostki pochodzi od ukraińskiej nazwy orła przedniego. Jednostka została utworzona w miejsce radzieckich służb OMON po odzyskaniu przez Ukrainę niepodległości i miała skupiać się głównie na walce z przestępczością zorganizowaną, zabezpieczeniem zgromadzeń i manifestacji. Jednostka brała udział w stłumieniu strajków górników w Donbasie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt i pobiciu uczestników pogrzebu patriarchy Włodzimierza na Placu Sofijskim w Kijowie osiemnastego lipca dziewięćdziesiątego piątego roku.
Podczas Euromajdanu w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego Berkut brał bezpośredni udział w pobiciach, torturach i zabójstwach protestujących. Pierwszy zabity przez Berkut został programista Paweł Mazurenko dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. osiemnastego lutego dwa tysiące czternastego roku po zabójstwach piętnastu protestujących został zabity pierwszy funkcjonariusz Berkutu. Rozkazem M S W numer sto czterdzieści cztery z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące czternastego roku o likwidacji oddziałów specjalnych Milicji Bezpieczeństwa Publicznego Berkut został rozwiązany. Rozpoczęto postępowanie karne skomplikowane przez zniszczenie dowodów rzeczowych w lipcu dwa tysiące czternastego. osiemdziesiąt procent kierownictwa i trzydzieści procent szeregowych byłego oddziału Berkut zostało zwolnionych z M S W. Część byłych pracowników Berkut uciekła do okupowanego Krymu i Rosji, gdzie w roku dwa tysiące czternastym utworzono z nich jednostkę o tej samej nazwie w składzie M S W Rosji, od roku dwa tysiące szesnastego w składzie Rosgwardii. Były naczelnik kijowskiego oddziału Berkut brał udział w rozganianiu demonstracji przeciwko korupcji w Moskwie trzynastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. To wszystko na dziś. Bardzo Ci dziękuję za te prawie dziesięć minut uwagi. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie osiemnastej. A tymczasem to wszystko. Dzięki wielkiej.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.